Jednym z kolejnych wiodących tematów, który pojawia się w obszarze zainteresowań zarówno kandydatów w wyborach samorządowych, jak i w pytaniach mieszkańców i państwa, dziennikarzy, są inwestycje sportowe. A więc na ten cel w minionej kadencji wydaliśmy, drodzy Państwo, ponad prawie dwadzieścia cztery miliony złotych. Takie były ogółem wydatki. W tym pozyskaliśmy z finansowanie zewnętrzne w kwocie powyżej jedenastu milionów złotych. Oczywiście istotnym wydatkiem w tej kwocie jest budowa stadionu, tak naprawdę budowa stadionu w miejscu dotychczas istniejącego. Ten stadion został poza budynkiem administracyjnym, który został przebudowany, od nowa wykonany. Ja tu dodam, że poza tym, co wszyscy obserwujemy, mieszkańcy, państwo korzystający, ten obiekt zawiera potężną infrastrukturę, która jest niewidoczna, schowana. Tam są duże zbiorniki retencyjne, które wchłaniają wody opadowe. Przebudowana została całkowicie instalacja sanitarna, wodociągowa, elektryczna. I to są rzeczy, które, które są niewidoczne, bo widzimy trybuny, widzimy budynki wybudowane, widzimy tą infrastrukturę zewnętrzną.